Przyjeżdżając tutaj oczywiście świetnie się bawimy, ale też szkolimy się.
Jest na pewno dobra okazja do tego, żeby się sprawdzić, żeby się dowiedzieć też nowych rzeczy, bo kiedy popełniamy błędy, no to jesteśmy w stanie wyciągnąć z nich pewne nauczki.
Co więcej, oni chcą integracji w takiej formie, więc to już jest szaleństwo, żeby wymyślać to jako integrację, to chyba się sprawdziło.
Są takie czasy, że my musimy mieć mega praktykę, nie tylko teorię, a im bardziej jest to też jakby przez taką formę trochę zabawy, tym bardziej chyba przyswajamy tą wiedzę. Więc myślę, że tutaj te zespoły dużo wyniosą.
Takie szkolenia powinny być realizowane częściej i u nas w firmach również, także są zachwyceni.
Ale poza tym to się przyda w życiu po prostu. Nie wiadomo, kiedy taka sytuacja nastąpi, kiedy my możemy właśnie stać, kiedy do jakiegoś wypadku może dojść. Teren budowy to jest miejsce, w którym nie jesteśmy w stanie zapewnić, żeby był całkowicie bezpieczny, tylko zarządzać tym niebezpieczeństwem.
Uważam, że to jest niesamowita przygoda. Każdy powinien tego doświadczyć.
W każdym, że tak powiem, tutaj scence są jakieś zagwozdki i trudności.
Fajna jest nutka rywalizacji, na pewno dużo frajdy, jest też intensywnie. 18 stacji to bardzo intensywny dzień.
Duże możliwości różnych scenariuszy.
To jest kolejny krok w dbaniu o bezpieczeństwo nas i naszych najbliższych albo współpracowników.
Świetna sprawa moim zdaniem. Pierwsza pomoc to powinien być wymóg i obowiązek.
Nie wiadomo, co się kiedy wydarzy na drodze, jak będziemy iść nawet.
Taka inicjatywa w szkołach, w pracy, w zakładach pracy obowiązkowa.
Dla każdego pracownika.
Ile? Trzy oddechy. Tutaj mamy okazję przetrenować te wszystkie elementy, które są potrzebne.
I na pewno dużo się nauczymy tutaj.
Ogólnie fajna inicjatywa, uważam, te zawody i właśnie ta wiedza, myślę, że każdemu by się przydała, jednak potrzebna by była.
Organizacja jest bardzo dobra, pozoranci świetnie wykonują swoją robotę.
To nie jest robienie czegoś na fantomie, tak jak robimy to normalnie na szkoleniach, tylko faktycznie żywy człowiek, który krzyczy, którego trzeba opanować, trzeba szybko coś znaleźć i to jest taka żywa sytuacja.
Duże brawa dla osób, dla pozorantów.
Jest pełen profesjonalizm, dużo gry aktorskiej.
Jestem osobą poszkodowaną, spadłem z wysokości. Do moich zadań należy
udawanie.
Udawanie.
Zawodnicy są zaangażowani, ale przede wszystkim wiedzą, co robią. My im tłumaczymy lepiej, jak mają to robić na co dzień, ale generalnie wiedzą, co robią. Widać, że są przeszkoleni.
Tak, jak podchodzą do mnie, czuję się taki zaopiekowany, jak tam leżę.
To jednak to tak inaczej działa na psychikę człowieka.
Jak na swoje możliwości i zakres wiedzy, w moim odczuciu idzie im bardzo dobrze.
Każdy pracownik chciałby brać udział w takich szkoleniach, a nawet i w takich zawodach.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo proszę.
Czułbyś się przy nich bezpiecznie?
Przy większości tak.
Dziękujemy.
Proszę.